O, bardzo panią przepraszam.
Co tu się u licha wyprawia?
A skąd ty się tu wzięłaś?
Kupuję ci jedzenie, durniu.
Hej!
Jest w ciąży?
Nie, w jakiej ciąży? Jest pulchniutka.
Hej!
Co?
Ma pierścionek zaręczynowy z brylantem większym od mojego. Co to ma znaczyć?
Kochanie, weź zabierz stąd te zakupy, jedź do domu i zajmij się obiadem, dobrze?
Nie jadę do domu, między nami koniec.
Serio? I dokąd zamierzasz pójść?
Gdziekolwiek, byle bez ciebie.
Hej! To jest moja taksa.
Tak, a to jest mój mąż, jesteśmy kwita.
Hej, zaczekaj! Wiesz co? Jeszcze do mnie wrócisz. Będziesz się płaszczyć, błagając mnie o przebaczenie. Słyszysz, co mówię? Więc jedź robić obiad. Spadaj!
Myślałam wtedy, że moje życie dobiegło końca, ale myliłam się. Nazywam się Cindy, a to moja historia.
<clears throat> Przepraszam panią, dokąd jedziemy?
Jestem 36-letnią kobietą i połowę życia poświęciłam mężowi.
Spokojnie. Nie jest pani tylko dodatkiem do męża.
Kim będę bez niego? Rozwódką? Niedługo wszyscy zaczną wytykać mnie palcami.
Bzdury. Jest pani piękną kobietą. Nie grozi pani samotność. Nie na długo.
Tak, ponieważ zamierzam wrócić do męża. Nikt mnie nie zechce.
Jest pani tego pewna?
Niestety tak. Hej! Dokąd jedziemy?
Zobaczysz.
Kierowca całą drogę milczał. Zawiózł mnie do lasu. Nie miałam zasięgu. I byłam sam na sam z nieznajomym.
Wysiadaj.
Po co? Dokąd idziemy?
Wysiadaj. Zobaczysz. Chodź za mną.
Ale czego ode mnie chcesz? Zobacz, mam pierścionek, jest złoty. Z brylantem mniejszym niż jej, ale jednak. Dostaniesz za niego sporo kasy. Słuchaj, mój mąż ma mnóstwo pieniędzy, zapłaci na pewno.
Myślałem, że już cię nie chcę.
Co? Nie? Proszę.
Co z tobą nie tak? Potrzebne nam drewno, robi się zimno.
Co? Po co mnie tu przywiozłeś?
Chodź, pokażę ci. Chodź.
Chciałem pokazać ci to.
Drzewo? Kogo obchodzi jakieś drzewo?
Na tym drzewie chciałem odebrać sobie życie. Pewnie wiesz, o czym mówię. Bardzo kochałem swoją żonę. Byliśmy razem 15 lat. Przyłapałem ją z szefem. Dalsze życie nie miało sensu.
Co cię powstrzymało?
Ten las. Zrozumiałem, że nawet jeśli stracisz wszystko, to twoje życie toczy się dalej. A świat jest pięknym miejscem. Pomyślałem, po co ten pośpiech?
Nie mam pojęcia, co powinnam zrobić.
Na początek możesz wybrać się ze mną na spacer.
Wędrowaliśmy przez las w milczeniu. Pokazał mi swój świat. Pełen prostych, ale wspaniałych rzeczy. Nie pamiętam, kiedy ostatnio tak bardzo cieszyłam się życiem. Ten dzień był dla mnie jak powiew świeżości. Czułam się przy nim dobrze i chciałam zapomnieć o wszystkich swoich problemach.
Dziewczyny takie jak ty pewnie piją dobre wino z eleganckich kieliszków, ale...
Pora zmienić przyzwyczajenia.
Przepraszam, ja nie chciałem włazić z butami w twoje poukładane życie.
A to niedobrze, bo jesteś pierwszym facetem od 15 lat, któremu udało się wlać w moje życie nadzieję. W końcu poczułam się jak kobieta, a nie jak służąca, która co wieczór przygotowuje mężowi obiad. Wybierasz się dokądś?
A właściwie to wyjeżdżam do Brazylii.
Wylatujesz dzisiaj?
Poleć tam ze mną.
Nie mogę lecieć z tobą.
Czemu? Mówiłaś, że jest ci dobrze.
To był tylko jeden dzień.
Tak, ale tak właśnie może wyglądać całe twoje życie. Chyba że zamierzasz wrócić do męża i podać mu obiad.
Zimne. Mogłabyś to podgrzać?
A mógłbyś nie mieć kochanki?
<laughs> Dobrze. Jutro się z nią rozstanę. Dobrze? A teraz podgrzejesz mi obiad?
Jest w ciąży.
Żądasz ode mnie, żebym zabrał jej to dziecko? Właśnie tego chcesz? Chcesz się pobawić w mamuśkę? Przecież chcesz być matką, prawda? Sama nie możesz mieć dzieci, a gdy się znudzisz, oddamy dziecko z powrotem, dobrze? Zrobię, co tylko zechcesz. Tylko daj mi obiad. Ciepły obiad.
Jak możesz żyć w ten sposób?
Hej! Mam jedno życie i zamierzam je spędzić przyjemnie. Rozumiesz, co mówię? A dla mnie przyjemnością jest, gdy czekasz na mnie w domu. Jasne? Czekasz na mnie i podajesz mi obiad. Ciepły obiad. Obojgu nam tak pasuje, prawda, skarbie? Hm?
Wtedy zrozumiałam, że spotkanie z nieznajomym całkiem mnie zmieniło. I takie życie przestało mi już odpowiadać. Wiesz, co ci powiem? To moje życie i również zamierzam spędzić je przyjemnie. A tak w ogóle pojechałam wczoraj nad jezioro i przespałam się z taksówkarzem.
Co? Hej! Wracaj tu! Co powiedziałaś?
Dzięki, że dałeś mi czas, żeby to ogarnąć.
Jasne. Widzę, że nie wzięłaś walizki. Czyli nie jedziesz ze mną?
Hej, a po co mi te manele? Na plaży? W Brazylii? Pod tym ubraniem mam bikini. Zacznijmy nowe życie.
Wariatka.